Witam ponownie na moim kanale. Chciałem Państwu przedstawić pewną piłę, która do, do mnie dotarła z firmy Evolution, czyli inaczej dwa w jednym. Także zobaczmy, co to jest za model. Tak jak już wspominałem, R dwieście dziesięć C M S, obroty silnika trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt na minutę, czy tamte marki Parkside były do metalu siedem tysięcy obrotów i do drewna pięć tysięcy obrotów, czyli jaka jest różnica w obrotach? trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt, czyli to jest taki jakby kompromis między tymi dużymi obrotami, które y, muszą być przy tamtych piłach Parkside'a, a te obroty muszą być dostosowane do tej tarczy, która przecina drewno, stal. Silnik tysiąc dwieście watów, grubość przecinanej stali to jest sześć milimetrów, drewno z gwoździami, trzy lata gwarancji i podane kąty, jakie tutaj mamy, można sobie zobaczyć. Rozpakujmy, zobaczmy, co jest w środku. Woreczek na wióry, klucz imbusowy, instrukcja obsługi, no i sama piła. Co my tutaj mamy przy tej pile? Tutaj mamy blokadę, gdzie odblokowujemy sobie tą piłę. I jeszcze do, oprócz tego, tak jak ta piła do drewna w Parkside, mamy tutaj blokadę pochylenia kąta, czyli możemy ciąć pod takim kątem, jak również możemy ciąć pod takim kątem. Tutaj mamy blokadę obracania się właśnie tej piły do ustalenia kąta cięcia i możemy ten kąt cięcia regulować nawet do pięćdziesięciu stopni, czterdzieści pięć, tu jest jeszcze pięć. Jest tak lekka, że mogę ją podnieść swobodnie i w drugą stronę pięćdziesiąt stopni. Teraz mamy ustawione zero stopni. Możemy zablokować stolik Tu jest również przycisk do wymiany tarczy. Tarcza w tej wersji posiada średnicę dwieście dziesięć milimetrów, dwadzieścia cztery zęby. Maksymalna prędkość obrotowa, jaka jest dostos-, może być do tej tarczy, to jest pięć tysięcy obrotów na minutę. Także uruchomimy, zobaczmy, jak to działa. Do tej piły również dostałem materiały do przecinania. To jest taki kawałek, y, takiej płyty tarasowej, kawałek takiej deski z gwoździami, coś takiego, rurkę, rurka P C V. Wszystkie te materiały mogę oczywiście przeciąć, y, tymi piłami Parkside'a, tylko że no muszę mieć dwa urządzenia, żeby to po prostu poprzecinać. No to zacznę może od najbardziej miękkiego materiału. Ładne cięcie. To jest dosyć grube i twarde mimo wszystko. No, bardzo ładnie tnie, płynnie. Silniczek ładnie pracuje, zresztą jak słychać. Teraz utnijmy sobie pod kątem czterdziestu pięciu stopni.
Spełnia nasze zadanie, że nie musimy martwić się o to, żeby że jakieś gwoździa, gwoździe będą w deskach, jak będziemy ciąć, bo ta tarcza sobie z tym poradzi. To teraz przetnijmy sobie taką miedzianą rurkę. No, jak dociskamy, to jest całkiem inna praca. Bezpieczna przede wszystkim. Ładne cięcie, czyste. Zawsze należy to później zgradować. Przecinamy kawałek płaskownika. Ładne, czyste cięcie. No to teraz może przetnijmy tą deskę tarasową. To jest też jakieś twarde tworzywo. Zobaczymy, ile przetnie. No bardzo niewiele tutaj brakowało. Pozostaje nam tylko w takiej sytuacji obrócić.
I już mamy idealnie przycięte. Czyli nam został jeszcze jeden element. Ciężki sprzęt, można by rzec. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. Czyli poradziła sobie bardzo dobrze. Ścianki są gładkie, nieposzarpane. Jak widać, kąt zero stopni jest bardzo dobry. Także naprawdę świetne urządzenie. W cenie dwóch tamtych maszyn Parkside'a idealne rozwiązanie. Zyskujemy miejsce w warsztacie, w garażu. Małe urządzenie Evolution, a potrafi zrobić wielkie rzeczy. Piła do drewna i do metalu Parkside'a, a można sobie wszystko to zastąpić jednym urządzeniem. Parkside'a również polecam, bo jeżeli mamy dużo miejsca w warsztacie, no to możemy sobie gdzieś tam poukładać te pojedyncze elementy, ale jeżeli nie mamy, to idealne rozwiązanie to jest właśnie ta piła Evolution.